Cześć, witamy Was na naszym kanale Speed Serwis. Dotarło do nas kolejne auto ze Stanów. Pokażę Wam, co będziemy w nim naprawiać. Jest to BMW trzeciej serii z 2018 roku. Teraz Wam pokażemy, w jakim stanie przyjechało, co nam się udało już zrobić i jakie prace będą po kolei wykonywane. Auto trafiło do nas z wyrwanym prawym przednim kołem, uszkodzony zderzak, błotnik, maska, drzwi i kawałek tylniego nadkola. Wydawało się tylko, że będzie przód uszkodzony, natomiast przy oględzinach auta na podnośniku okazało się też, że tylnie zawieszenie ucierpiało nawet nie z samego wypadku, ale przy ładowaniu auta wózkiem widłowym. Naszym zadaniem jest naprawa samochodu pod kątem mechanicznym. Wczoraj wjechaliśmy samochodem na warsztat. Wczoraj zaczęły się wszystkie naprawy. Udało nam się dotychczas wymienić kołyskę zawieszenia. Element też był uszkodzony, były kolucha pogięte i też nie mieliśmy pewności, czy sama konstrukcja kołyski nie została uszkodzona. Jest nowa założona. Wymiana poszła sprawnie. Jedyną trudnością, która w tych modelach auta koliduje przy wymianie kołyski, jest podparcie silnika i skrzyni, ponieważ on jest mocowany do kołyski, ale udało się podeprzeć silnik. Wymieniliśmy kołyskę, jest już zamontowana nowa. Następnie klient przy okazji naprawy zamówił sobie sportowe zawieszenie. Zmieniamy z fabrycznego na sportowe, obniżające sprężyny i amortyzatory sportowe. Właściciel też wspomniał o tym, że będzie podnosił moc w samochodzie, stąd też poprosił o założenie możliwe najlepszych tarcz klocków. Tutaj wybraliśmy firmę EBC Klocków, przód, tył. Tarcze dodatkowo wentylowane. Hamowanie ma być skuteczniejsze. I wszystkie przewody hamulcowe elastyczne w oplocie. No i oczywiście na końcu wymienimy płyn na sportowy o podwyższonych parametrach temperaturowych. Z lewej strony już nam się udało zamontować nowy amortyzator ze sprężyną. Teraz przejdziemy do tyłu, pokażemy, co nam się udało zdemontować, pokażemy, które wahacze okazały się krzywe i w dalszej części filmu będziecie widzieć postępy prac. Z tyłu też udało nam się zamontować nowy amortyzator, nową sprężynę też obniżającą. Teraz Wam pokażę, jak wyglądał stary, jaka jest różnica między starym a nowym i sprężyną starą a nową. Tutaj mamy nowy amortyzator, tutaj stary. No na pierwszy rzut oka widać, jest grubszy nowy. Tutaj jest sprężyna, która jest mocowana fabrycznie, a tutaj jest ta która jest założona obniżająca. Widać różnicę wysokości i też te zwoje są znacznie z mniejszymi przerwami między sobą. Czyli auto też będzie sztywniejsze. Po obu stronach z tyłu autko nie było uszkodzone, ale po obu stronach te wahacze widać, jak tutaj jest przyłamany w tym miejscu. Tylni poprzeczny i przedni tutaj też wahacz widać, że jest przyłamany. Tak samo z drugiej strony. Tutaj z drugiej strony mamy już przygotowane zawieszenie pod montaż nowych elementów i te też wahacze, ten i ten, tutaj też widać, jak jest przyłamany, będą wymienione. Tutaj jest element zwrotnicy, który był w samochodzie. Tutaj został zamieniony używany element. Widać, jak tu jest pęknięcie, powyłamywane sworznie wahaczy. I teraz będziemy zazbrajać amortyzator do zwrotnicy. Tutaj amortyzator ma taki punkcik i on nam nakierowuje, w którym miejscu ma być zamontowany względem zwrotnicy. Widzicie, teraz chodzi on lekko, dlatego też tutaj taki klin jest wbity, delikatnie rozszerzający ten otwór, żeby nie używać młotków, żeby nie wbijać tego. Tutaj rozszerzamy i on w tym momencie nam może swobodnie poruszać się. Teraz go demontując. No i teraz zakręcamy śrubą. Tu jeszcze jest mocowanie na przewód hamulcowy i na czujnik ABS. Skręcamy, przezbrajamy czujnik ABS-u, bo tutaj jest używany, ktoś obciął przy demontażu. Łożysko daliśmy profilaktycznie nowe, ponieważ tam to było dosyć mocno skorodowane, więc żeby później nie wystąpiło jakieś huczenie podczas jazdy albo drugi raz demontaż tych elementów, założyliśmy profilaktycznie od razu nowe. Pan Jasiek w międzyczasie przygotował już powierzchnię pod montaż nowych tarcz, nowych klocków. Zamontował z prawej strony amortyzator i sprężynę. Tutaj zacisk też jest przygotowany, wyczyszczony. Teraz będziemy wymieniać przewód hamulcowy, montować tarcze, klocki i przejdziemy teraz do przodu auta, bo z przodu też pracuje druga osoba. Z przodu Maciek zajął się montażem przedniego zawieszenia. Też przygotował piastę pod montaż nowych klocków tarcz. I teraz co? Zacisk zdemontowałeś, tak? I będziesz montował nowy też przewód w oplocie. Przed montażem przewodu hamulcowego w oplocie Maciek zdemontował cały zacisk, wymył go, oczyścił. Na zewnątrz sobie skręci od strony zacisku, a w środku już przewód hamulcowy metalowy skręci do elastycznego.